Czy wprowadzone na początku tego roku w powiecie nyskim rozwiązania dotyczące weryfikacji bezrobotnych mają szansę stać się wzorcem dla całego kraju? Według doktora Stanisława Kluzy, byłego ministra finansów, który obok profesor Jadwigi Staniszkis był gościem na czwartkowej konferencji w Nyskim Muzeum, w ten sposób można zaoszczędzić w skali kraju dwa miliardy złotych rocznie.
Najważniejsza jest chęć zmian. To jest najważniejsza rzecz, która z tego wszystkiego wynika. Pokazuje to, że byliśmy w stanie zmobilizować, zachęcić, zaciekawić ludzi, którzy są autorytetami naukowymi w różnych dziedzinach.
Doktor Stanisław Kluza, wybitny polski ekonomista, były minister finansów, obecnie w gabinecie cieni Business Center Club, jest pod wrażeniem nyskiego projektu weryfikacji osób bezrobotnych. Uważa, że powinien on zostać wdrożony w całym kraju.
Zwróćmy uwagę na to, że inicjatywy wychodzące oddolnie często obnażają pewien obszar nieobecności albo niskiej skuteczności państwa. Są dobrym eksperymentem, są dobrym pewnego rodzaju przykładem, który jeżeli gdzieś na pewnej mniejszej próbie się zrealizuje, to na poziomie całej gospodarki wystarczy go tylko powielić.
Jak informuje Kordian Kolbiarz, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy, specjaliści zaproszeni do tego projektu nie chcą żadnych honorariów. Jednak ich warunek to nasza determinacja do faktycznych systemowych reform.
Na razie są luźne pomysły, które są zbierane w pewien katalog pomysłów i to jest początek. Mamy na to około dwóch, trzech miesięcy i po trzech miesiącach on powstanie, natomiast już, już są kreowane pewne rozwiązania bardzo konkretne, które no, lada dzień powinny zostać głośno ogłoszone i realizowane. To, co robimy w ramach robót publicznych, czyli weryfikacja osób bezrobotnych, pomaganie tym, którzy tej pomocy potrzebują, a eliminowanie, tak powiem, może brutalnie z ewidencji osób bezrobotnych tych, którzy pracy unikają, jest jednym z elementów pracy ekspertów i również naszej. Natomiast poza rynkiem pracy jeszcze są problemy związane z depopulacją, z inwestorami, z przyszłością, jakimiś wiodącymi branżami w powiecie nyskim i, i to jest ten kierunek, w którym ci eksperci właśnie no, pracują, pracują dla nas.
Te środki powinny zostać na terenie powiatu, bo to region bierze na siebie ryzyko i odpowiedzialność za nowe rozwiązania, mówiła podczas spotkania socjolog profesor Jadwiga Staniszkis.
Zmienić ustawę o V A T-cie, żeby inwestycje publiczne V A T pozostawał dla dalszych inwestycji. Moim zdaniem część pieniędzy uzyskanych na poziomie powiatu z uszczelnienia systemu y, świadczeń dla bezrobotnych można by skierować jako do, dopłacanie przedsiębiorcom za przekształcanie umów z tych na zlecenie termino, czy terminowych na, na stałe, bo to staje się od razu sprężyną dynamiki.
Stanisław Kluza ostrzegał, że problemy demograficzne staną się wielką barierą dla konkurencyjności polskiej gospodarki, a objawią się najszybciej w małych ośrodkach. Może temu zapobiec sensowna polityka prorodzinna, bo obecne rozwiązania w większości są złe.
Ale cel musi być czytelny. Patrząc na tak zwane długookresowe polityki w Polsce, to zarówno na poziomie kraju możemy dostrzec ich ewidentny brak pewnej takiej wizji, pewnego takiego tego właśnie horyzontu czasowego. Być może dlatego, że politycy częściej myślą w kategoriach obecnej kadencji i przyszłej kadencji niż przyszłych pokoleń.
Przykładowe patologie opisywane przez doktora Kluzę to przepisy podatkowe, które premiują niepełne rodziny. Obecnie tylko jedna grupa może się opodatkować razem z dzieckiem. Są to osoby samotnie wychowujące dzieci, a więc także po rozwodzie czy w separacji. Dla osób zarabiających po kilkanaście tysięcy złotych miesięcznie daje to piętnaście tysięcy złotych rocznego zysku. Przy dwójce dzieci w związkach nieformalnych to dodatkowe trzydzieści tysięcy złotych rocznie. Pełne rodziny i osoby mało zarabiające, czyli większość z nas, nie korzystają nic.
Ta idea powołania Rady Gospodarczej przy Staroście Nyskim jest właśnie taką idealną odpowiedzią na dzisiejsze czasy i na dzisiejsze problemy.
Zarówno Mariusz Nasiborski, wiceprzewodniczący Powiatowej Rady Zatrudnienia, inicjator powołania Rady Ekspertów i jednocześnie osoba koordynująca pomiędzy Nysą a Warszawą, jak i inni obecni zaangażowani w inicjatywę przestrzegają, by nie upolityczniać problemu bezrobocia i depopulacji. Polityka demograficzna musi być prowadzona przez dziesięciolecia. Kadencja samorządowa to tylko cztery lata.
Najważniejszą rzeczą, jaką z tego wynika, to jest to, że inicjatywa Rady przy Staroście Nyskim to jest inicjatywa ponad, inicjatywa ponadpartyjna. To jest inicjatywa, która nie może być łączona z jakąkolwiek partią polityczną.
Zero polityki, zero pro, pro, polityki. Problemem podstawowym jest problem rynku pracy. I tym się tematem zajmujemy. Co zrobić i jak zrobić, żeby po prostu zmniejszyć bezrobocie, bo dzisiaj jest jedenaście tysięcy ludzi bez pracy. Bo dzisiaj codziennie dwie osoby, to mówiłem na, na spotkaniu, traci pracę. To są dwie nieszczęśliwe rodziny.
Nyski starosta jest zadowolony z frekwencji podczas warsztatów i liczy na więcej.
Sukces będziemy świętować wówczas, kiedy coś osiągniemy. Dzisiaj były to pierwsze warsztaty z planowanych kilku. Ja myślę, że w najbliższym okresie czasu odbędzie się kolejnych pięć spotkań. Jeśli chodzi o sukces organizacyjny, to myślę, że frekwencja po- pokazała, że, że jest.
Na terenie Nysy znikają małe firmy, jedno, dwu, trzyosobowe. Rejestrują się, żeby mieć tylko ubezpieczenie. No jakiś powód jest. Najwidoczniej gospodarka nie idzie w tym kierunku. I dzisiejsze to pierwsze spotkanie, myślę, że i następne przyniosą jakieś rezultaty. By przyniosły, bo my nie będziemy mieli za niedługo w banku komu dać kredytu.
Jednak nie wszyscy są zadowoleni z projektu. Z założenia w grupie ekspertów nie zaplanowano miejsc dla lokalnych polityków, by uniknąć niezdrowej rywalizacji o zabarwieniu ambicjonalnym. Przewodniczący Rady Powiatu Mirosław Aranowicz, dla którego nie znalazło się miejsce w Radzie, stwierdził w wywiadzie dla Radia Opole, że mamy na miejscu własny potencjał intelektualny, by problem rozwiązać, a ekspertów potraktował z przymrużeniem oka.
To dość odważne stwierdzenie jak na magistra historii, tym bardziej, że zarządzany przez Aranowicza ośrodek nad Jeziorem Nyskim stracił w dwa tysiące dwunastym roku trzydzieści trzy tysiące złotych, co nie dziwi, mając na uwadze fakt, że dochody z dzierżawy nieruchomości i najmu wyniosły zaledwie sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, co można by porównać do kosztu wynajmu jednego większego lokalu w mieście. W składzie Rady Ekspertów znaleźli się profesor Jadwiga Staniszkis, wiceprezydent Centrum imienia Adama Smitha, Andrzej Sadowski, profesor Bożena Balcerzak-Paradowska z Instytutu Pracy i Spraw Socjalnych, była wiceminister pracy i polityki społecznej doktor Agnieszka Chłoń-Domińczyk, były minister finansów i były przewodniczący Komisji Nadzoru Finansowego doktor Stanisław Kluza, szef zespołu do spraw rodziny przy Fundacji Republikańskiej mecenas Michał Czarnik, były wiceprezes Narodowego Banku Polskiego i rektor uczelni Vistula Krzysztof Rybiński oraz ekspert do spraw rynku pracy w Narodowym Banku Polskim Paweł Strzelecki.